Radę, jak niezgodnie z prawem, to lewą stroną jadę. Teraz też jest wojna. Kto kombinuje, ten żyje. Taniej kupię, drożej sprzedam. To wódki się też napiję. No bo chlejemy za trzech, przecież wypić to nie grzech. Woda jest, piwo lech, małe mocne polskie też. Duży szef, mocny łeb, trzeba trzymać się. Stacja na herbatka, za zdrowie dziadka i zdrowie naszych polskich pięknych kobiet. Zdrowie nasze, wasze, Centrum Nerwo, Wilson, Oscar, Poznań, CDN, SBC, D4L5 2 SBM. Bo z kraju lataczy, to my Polacy. Bo z kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjący walczysz, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy? To my Polacy. Lokalny patriota, Dębiec we mnie na pewnie. Tutaj każdy lubi jarać meksykańskie szlugi. W groszu jak co tydzień, awantura, ługi, bugi, Coco Jumbo, Brazyliana, luta, libre sambo. Porywczy jak wypici, widzisz Polaków w amoku, to się lepiej uspokój, stań spoko, nie prowokuj. Po żołądkowej robię się nerwowy, od siwuchy, niekontrolowane ruchy. Duża dawka tego draństwa, nieśmiertelność się załącza, to wykańcza. Ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma. To wejdzie pod koła, ten uciec nie zdoła. Hola, i stąd zagubi błąd pod sąd. Każdy pamięta niedźwiedzia, długo będzie leżał. Co mu przyjdzie z żalu, nie ma tu konfesjonału. Następstwa twoich czynów chwycą cię za łeb, synu, chwycą cię za łeb, mimo że się biło, tępiło, doświadczenie cię zmieniło. Konsekwencje giną, dojrzeją jak wino, jak cień będą przy tobie. A czy nadejdzie czas, upomną się o swoje. Tak, upomną się o swoje.
Nie ma ładu, nie ma składu, nie ma po nim nawet śladu. Tu jest chaos, zęby na oś, jeśli nie chcesz lecieć na dół. Polska dla Polaków, dla przekrętów i bydlaków. Centrum kontynentu, łaków kraj. Jeźdź, jest z kokainem na papcie. Chodźcie i mnie złapcie, w kajdan zakujcie i wsadźcie. To nie bajda, dobrze patrzcie, jak opuszczam areszt. Kopert parę, mam tam swoją wiarę. Stoją, chronią talent mój, pospolity cwaniak. Robi, mówiąc po naszemu, tu jak niemu po pustyni, niby czemu nie mam czynić, jak chcę czynić, jak chcesz mnie winić, weź mi. To jest moja nora, jestem Polak, mam baseballa, jeśli coś mi nie przypasi, tam gdzie nasi tej, niech nie włazi żaden pedofil lub gej, to mnie razi, lepiej wiej. Ej, nienawiści także ateiści, szataniści właże, możecie postrychać, jedna wiara krzyka. Do jednej z duszek wzdycham, bo tych co najsłodsze, te przy Wiśle, Warcie i przy Odrze. Długo obdarzysz szczodrze, nie pochwałem Hans, Chris, Lix, jadę, jak pod Paweł, schowaj grabę, schowaj, zamiast się dogadać, lepiej porwać się do szabel.
Bo z kraju lataczy, to my Polacy. Bo z kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjący walczysz, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy? To my Polacy.